Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnej części naszego maratonu zdrapkowego ze zdrapkami belgijskimi. Dzisiaj mamy ósmą część i mam tutaj ósemeczkę, a jeśli chodzi o bingo, no to mam tutaj dziewiętnastkę. Nie miałem żadnej zdrapki z ósemką w numerze, także mamy tutaj dziewiętnastkę. Dzisiaj mamy piątek, Wielki Piątek, także korzystając z okazji, pragnę Wam życzyć wesołych, zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych spędzonych w gronie rodzinnym i oczywiście, żeby te święta były dla Was wspaniałe. Jeśli chodzi o kolejne części, bo będzie jeszcze część dziewiąta, dziesiąta, także myślę, że nagram je jutro i zobaczycie je w niedzielę dziewiątą część, a dziesiątą w poniedziałek, także dzień po dniu. Także zobaczycie dwie ostatnie części. Mam nadzieję, że w ogóle te trzy ostatnie części nam dopiszą, jeśli chodzi o wygrane, bo ostatnio no to mieliśmy same zdrapki puste, no ale za to przypomnę, że w piątej części trafiła się mega, mega wygrana po raz kolejny w sumie w tej zdrapeczce. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to bardzo serdecznie zapraszam. Zachęcam również do obejrzenia playlisty. Tam zobaczycie wszystkie właśnie odcinki od pierwszego do ostatniego. Zobaczycie, także zapraszam bardzo serdecznie. No i zabieramy się za dzisiejszy draping. Oczywiście standardowo zaczynamy od naszej gwiazdy, złotej gwiazdy zdrapki Cash 15, zdrapka z numerem 8, także zobaczmy, czy ósemka przyniesie nam jakąś fajną wygraną. Dla przypomnienia powiem, że wszystkie zdrapki są zakupywane z różnych punktów i każda zdrapka jest z innej paczki, także możecie też również śledzić numerki paczek, numerki zdrapek. Także taka malutka ciekawostka dla przypomnienia. Także drapiemy. Także jest to taka udawana paczka, tak jak wcześniej wspominałem, i muszę Wam powiedzieć, że jest super. Dzięki właśnie tej wygranej w piątej części. Także teraz szukamy jeszcze, może jeszcze jakieś wygrane nam tutaj wpadną. Wygrywające liczby to 16, 20, 12, 33 i 13. Ponadto dla przypomnienia powiem, że szukamy takiej piąteczki. Jeżeli taką piąteczkę znajdziemy, to nasze wygrane mnożymy razy 5.
Także szukamy takich liczb i oczywiście mam nadzieję, że dzisiaj będzie przełom. Na początek mamy tak 31, 30, moja szczęśliwa liczba, no ale niestety nie mogę jej nigdy znaleźć. Mamy tutaj 33, kolejna liczba to 39, 15, tuż obok i 30, 36, także pierwszy rządek niestety bez wygranej. Kolejny rządek mamy tak jedyneczkę, 34 blisko, kolejna liczba 21 również blisko, także zaczynają nas tutaj trollować. 32 no również obok. I jeszcze mamy 37. Także tutaj brak wygranej również. Kolejny rządek również obok, niestety 17, mamy 16. Kolejna liczba 14, także no kolejny obok. No ale jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, to różnie to bywa. Czasami dają oboki, później bam, jest jakaś wygrywająca liczba. Także zobaczymy, jak będzie tym razem. Kolejne liczby 24 i 8, tak jak numer zdrapki, niestety ósemki nie szukaliśmy. Kolejna liczba siódemeczka, siódemeczki również nie mamy. I mamy kolejny rządek. W kolejnym rządku mamy tak dziesiątkę, 26, 11, 35 i mamy jeszcze tutaj 38, także no coś te zdrapki, ta druga część naszego maratonu, coś nam tutaj strajkują. Zobaczmy ostatni rządek, może tutaj będzie jakaś jeszcze liczba. Mamy tak dziewiątkę, szóstkę, mamy niestety szesnastkę, osiemnastki niestety nie mamy, trójeczki również i czwórki również. Także no dzisiaj niestety również ta zdrapka nie dopisała. Tutaj mieliśmy już kodzik, także no niestety ósemeczka pechowa dzisiaj. Także no szkoda, szkoda. No ale mamy jeszcze dwie zdrapki, mamy dziewiątkę i mamy siódemkę, także może te dwie zdrapki jeszcze nam dopiszą, żeby jeszcze tutaj coś więcej wygrać. Póki co będziemy teraz drapać zdrapkę bingo, także może zdrapeczka bingo przyniesie nam jakąś wygraną. Muszę powiedzieć, że kiepściutko jak na razie zdrapki bingo nam się spisują. No może zobaczymy, może dzisiaj coś fajnego wpadnie.
Myślałem, że właśnie więcej zdrapek bingo będzie wygranych, a jak na razie no to słabiutko. Zobaczmy, na początek mamy tak 18. Zdrapki bingo również są z różnych paczek. Tutaj mamy 13, 47, także no zdrapki bingo troszeczkę dużo, dużo gorzej niż zdrapki cash na pewno. 51, 42. No ale trzeba troszeczkę ponarzekać. Może właśnie jak zaczniemy narzekać, to te zdrapki <laughs> zaczną nam coś dawać. Kolejna liczba 40, 37. Na razie tutaj no nie zapowiada się nic ciekawego. 27 i tutaj już mamy kodzik, także co? Kolejny rządek daje nam kolejną dużą liczbę. Mamy 46, 50, 11 i 32. Kolejna liczba 21. No już bym wolał, żeby tutaj nam coś dali. To wiecie, większe szanse, żeby coś wygrać. 30, no ale póki co same takie wysokie liczby. 16. O i dwójeczka, także co, może 5 euro chociaż na osłodę dzisiaj. Zobaczmy, czy będzie trójeczka gdzieś. 26, 12, 15, o może 25 euro, czemu nie? Tak, moi drodzy, nie wiem, czy dobrze tutaj zdrapałem, ale mamy 25 euro, także zobaczcie. Ponarzekałem, ponarzekałem i trafiła się super wygrana. W ogóle jest to zdrapka z numerem 19, numerek naszej Madzi, także bardzo serdecznie tutaj pozdrawiamy naszą Madzię. No i tak jak mówiłem, dla niej dziewiętnastki bywają szczęśliwe i dla mnie również, także mamy tutaj 25 euro. Jeszcze szybko sprawdzę, czy coś tutaj nie pomyliłem. Jedenastka była, dwunastka była, trzynastka była, czternastka była, piętnastka była, także moi drodzy, mamy 25 euro. No świetna wygrana, jeśli chodzi o zdrapkę bingo, także no sami zobaczcie. Dzisiaj również będzie plusik na tym odcinku i w ogóle takie ogólne podsumowanie to będzie na mega, mega plusie. I w sumie zdrapki bingo, jeżeli się nie mylę, to już jesteśmy też chyba na plusie, jeśli chodzi o taką inwestycję tylko zdrapek bingo.
Albo w sumie na 0. Już w sumie teraz nie orientuję się. 54, 45. Także jak widzicie, warto narzekać na zdrapki. Wtedy od razu mamy wygrane. Także moi drodzy, świetna wygrana w zdrapce bingo. 25 euro dzisiaj, także no super. Jeśli chodzi o tą wersję, to chyba nie miałem takiej wygranej, ale miałem na pewno 25 euro w zielonej wersji tej zdrapki, która nosiła nazwę Bingo Eldorado, jeżeli się tutaj nie mylę. Także mamy tutaj taki kolejny rekordzik pokonany, jeśli chodzi o zdrapkę Bingo Hollywood. Także bardzo, bardzo fajnie. Także no mamy dzisiaj na tym odcinku plusik. Mamy z 18 euro 25, także mamy tutaj dzisiaj 7 euro. 7 euro na plusie, także no super, super wynik, bardzo, bardzo się cieszę. No i tak jak mówiłem, tutaj jeśli chodzi o te zdrapki, no to mega plus, a jeśli chodzi o Bingo Hollywood, jak na razie, no to chyba jesteśmy na zero. No ale tutaj już nie chcę tak dokładnie liczyć. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał poprzednich części, no to bardzo serdecznie zapraszam do nadrobienia. No i na dzisiaj to już wszystko, także bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Oczywiście zostawiajcie łapeczki. Słyszymy się w niedzielę i oczywiście raz jeszcze życzę Wam wesołych świąt. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.